Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzień dobry. Miałam nadzieję, że spotkamy się przed świętami osobiście na wernisażu Hildegard Skowacz. Niestety z wiadomych powodów nie jest to możliwe, a bardzo, bardzo chciałabym Państwu złożyć w tym szczególnym czasie życzenia. Mimo wszystko, mimo tego, że, że przetacza się nad nami burza, życzę Państwu spokojnych świąt, dobrych chwil, wiele pozytywnej refleksji, pogody ducha mimo wszystko i żebyśmy z tego, z tej zawieruchy wyszli mądrzejsi i silniejsi. Tego Państwu życzę i tego sobie życzę. Tego życzę nam wszystkim, żeby te trudne momenty i te refleksje, które nam teraz towarzyszą, żeby spowodowały, że urodzi nam się mimo wszystko coś dobrego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem.